To witam Państwa serdecznie w Urzędzie Miejskim w Starachowicach. Szanowni Państwo, goście dzisiaj są ze mną nieprzypadkowi. Pan Grzegorz Wachnicki, zastępca nadleśniczego Nadleśnictwa Starachowice i pan Cezary Kardasiński, właściciel firmy Cezar. Te dwie osoby pomagały nam w zorganizowaniu między innymi Starachowickiego Jarmarku Bożonarodzeniowego. Jak Państwo wiecie, impreza odbywa się po raz pierwszy, ale cieszyła się ogromnym zainteresowaniem ze strony mieszkańców. Na ich ręce chcę złożyć podziękowania za organizację, współorganizację i pomoc w organizowaniu tego jarmarku, ale też innych przedsięwzięć, które w naszym mieście zostały zrealizowane w okresie Świąt Bożego Narodzenia, a z których mieszkańcy, z tego co wiemy, są dumni i zadowoleni. Nadleśnictwo Starachowice wsparło nas w zorganizowaniu jarmarku poprzez między innymi wsparcie finansowe, które pozwoliło nam na wykonanie tych straganów, stoisk, które zostały przygotowane specjalnie na jarmark, ale będą służyły również podczas kiermaszu wielkanocnego i wielu, wielu imprez, które będą w kolejnych latach organizowane w naszym mieście. Natomiast firma Cezar, która z nami współpracuje od lat, między innymi finansowała i sfinansowała takie atrakcje dla mieszkańców, jak te iluminacje świetlne, które były na skałkach, czy tą ozdobę świąteczną, która świeciła przy w sklepie, który jest często odwiedzany przez mieszkańców naszego miasta, czyli przy Galardi. Te wszystkie działania, które są związane z ozdabianiem naszego miasta w okresie Świąt Bożego Narodzenia, jak najbardziej nam się opłacały, dlatego że gmina Starachowice została uznana w konkursie Świeć się jako najładniej oświetlone miasto w województwie świętokrzyskim na święta Bożego Narodzenia. W związku z czym jesteśmy po konkursie i gmina Starachowice w tym konkursie uzyskała sześćdziesiąt procent głosów wszystkich, którzy brali udział w tym konkursie w naszym regionie i otrzymujemy nagrodę w postaci dziesięciu tysięcy złotych, która zostanie przeznaczona na sprzęt energooszczędny elektroniczny R T V A G D, który powędruje do organizacji pozarządowych działających w naszym mieście. Przypomnę, że w ubiegłym roku taki sam konkurs wygraliśmy w naszym regionie. Ten sprzęt otrzymaliśmy i został on przekazany między innymi dla Starachowickiego Stowarzyszenia Niepełnosprawni Plus, dla Katolickiego Stowarzyszenia Niepełnosprawnych, dla Caritas, dla Armii Zbawienia, dla organizacji skupiających seniorów działających w naszym mieście i do dzisiaj służy wielu mieszkańcom. Ale to jest tak naprawdę taki łańcuch dobra, który się rozpoczął i trwa, dlatego że te organizacje pozarządowym, pozarządowe, którym my pomogliśmy właśnie w ten sposób, świadczą na rzecz mieszkańców Starachowic codziennie pomoc w różnych formach. I im również chciałbym w tym miejscu podziękować i poinformować o tym, że kolejne organizacje otrzymają ten sprzęt, który wygraliśmy w tym roku, ale Ponieważ wygraliśmy w konkursie wojewódzkim, zakwalifikowaliśmy się do tego, żeby uczestniczyć w konkursie ogólnopolskim, gdzie do wygrania jest czterdzieści tysięcy złotych właśnie na ten sprzęt elektroniczny R T V A G D dla organizacji pozarządowych czy dla instytucji działających na rzecz mieszkańców w naszym mieście. Dlatego chciałbym za Państwa pośrednictwem serdecznie zaprosić mieszkańców Starachowic do tego, żeby aktywnie uczestniczyli w tym konkursie, ponieważ wiem, że wielu osobom też tym, które przyjeżdżały do Starachowic, podobało się to, jak nasze miasto wyglądało w okresie Świąt Bożego Narodzenia. Zachęcam także te osoby do tego, żeby brały udział w tym konkursie, pomogły nam wygrać i żebyśmy ten konkurs, miejmy nadzieję, wygrali wspólnie, dlatego że organizacje pozarządowe, tak jak wspomniałem wcześniej, pracują na rzecz wszystkich mieszkańców Starachowic. Tyle w tym temacie. Mogę oddać teraz głos panu Grzegorzowi i panu Cezaremu, którzy powiedzą od siebie kilka słów, dlatego że oni nas zawsze w takich inicjatywach wspierali i wspierają.
Szanowni Państwo, Nadleśnictwo Starachowice jako instytucja aktywnie uczestniczy w życiu miasta, dlatego też z zadowoleniem przyjęliśmy tutaj inicjatywę pana prezydenta związaną, związaną z udekorowaniem miasta i zorganizowaniem jarmarku świątecznego. Podjęte przez nas działania pozwoliły zaprezentować i wypromować Lasy Państwowe jako profesjonalnego zarządcę terenów leśnych, których tutaj wkoło Starachowic mamy bardzo dużo.
Dziękuję bardzo. Przekazujemy głos obok, tylko sekundę, bo to nie jest takie proste, żeby się tak szybko przemieścić.
Witam Państwa. Chciałbym podziękować przede wszystkim za możliwości, jakie nam tutaj pan prezydent z całą swoją świtą udostępnił na, w ramach pokazania naszych możliwości, które tutaj mamy, możemy zaprezentować. Był to kawałek naszych jakichś możliwości, które, które, na które nas stać. Po, pokazaliśmy po raz pierwszy iluminację na skałkach. Mam nadzieję, że to będziemy mogli w większym stopniu rozwinąć i nie tylko okazjonalnie na święta Bożego Narodzenia, a, a w tym wypadku na jarmarku. Mam nadzieję, że te stoiska w przyszłym roku, ten jarmark będzie, no nie udało nam się do końca to sfinalizować, do końca tych naszych planów takich już górnolotnych odnośnie tego całego zaplecza jarmarkowego. Przede wszystkim czas, który tam te trzy dni to jest dość, dość krótko, cztery dni. Miejmy nadzieję, że to przedłużymy do przynajmniej do tygodnia i, i wtedy będziemy mogli troszkę tych więcej atrakcji pokazać. Cieszymy się, że nasze iluminacje świąteczne podobały się Państwu. Czekamy na, na jakieś sugestie odnośnie przyszłego roku. Mamy w zanadrzu te parę niespodzianek, które to w listopadzie się postaramy się Państwu pokazać i I tyle z nas, z naszej strony. Cieszymy się, że, że, że Państwu się to podobała ta nasza dekoracja świąteczna. Jeszcze raz chciałem podziękować za udostępnienie materiału leśnego, czyli drzew nadleśnictwu, chęci wsparcia naszych, naszych tutaj dążeń do, do zagospodarowania. Co roku staramy się to coraz więcej tych rzeczy udekorować, w coraz lepsze elementy. Jeszcze raz dziękuję i czekamy na więcej.
To ja, to ja dziękuję i szanowni Państwo, chcę jeszcze tylko dodać, że firma pana Kardasińskiego jest firmą, z której my jako Starachowiczanie jesteśmy dumni, dlatego że ona dekoruje nie tylko Starachowice, ale przede wszystkim takie miasta jak Warszawa, ale też galerie handlowe w całej Europie i nie tylko, bo, bo w różnych państwach świata. I Starachowice są jednym z tych miast, które właśnie firma z naszego regionu dekoruje. Dlatego jeszcze raz bardzo dziękuję za chwilę.
Dziękuję.
Dziękuję i zaraz zaproszę do drugiej części konferencji państwa.
Dziękuję.
Pięknie dziękuję.
Dziękuję ślicznie.
I też bardzo dziękuję.
Dziękujemy bardzo.